Jak rozpoznać swój typ skóry i czy można zrobić to samemu? Czy skóra wrażliwa i podrażniona to to samo oraz czy skóra tłusta może być jednocześnie odwodniona? I dlaczego prawidłowe określenie typu skóry jest tak ważne do ułożenia codziennej pielęgnacji? Zapytam o to doktor nauk chemicznych, kosmetologa, dietetyka i założycielkę Scura Alicję Śliwowską. Cześć!
Cześć!
Alicja, czy można samemu dobrze rozpoznać swój typ skóry i jak to zrobić?
Przede wszystkim zacząć obserwować swoją skórę na co dzień i zobaczyć, jak się zachowuje. Przykładowo oczyszczamy skórę i patrzymy na aktywność gruczołów łojowych. Czy ta skóra, jak to się mówi kolokwialnie, świeci się, błyszczy się, co osoba to określenie. Czy widzimy, że faktycznie zaczyna się nam przetłuszczać? Czy jeżeli przetłuszcza się, to czy jest to strefa T, czyli czoło, nos, broda, czy jest to cały obszar skóry twarzy? Co dalej? Patrzymy sobie, czy ta skóra jest problematyczna, czyli czy występują na niej jakieś zmiany, na przykład o charakterze niezapalnym, zaskórniki otwarte, zamknięte, a może też zmiany o charakterze zapalnym, czyli grudki i krostki. Później patrzymy na to, jak skóra zachowuje się po myciu i to jest bardzo ważna wskazówka. Czy mamy uczucie ściągnięcia, pieczenia, dyskomfortu, które mogłyby wskazywać na to, że ta skóra ma problem z barierą lipidową naskórka, więc to też taka ważna uwaga dla nas. Później obserwujemy, czy ta skóra jest bardzo wrażliwa, czy jest reaktywna, jak reaguje na poszczególne produkty kosmetyczne, jak reaguje na zmianę temperatury, na wiatr, na ciepło, na zimno. Później obserwujemy, czy na przykład na powierzchni naszej skóry jest rumień. Jeżeli tak, to w jakim obszarze? Czy nasza skóra czerwieni się, bo na przykład reagujemy na dany bodziec, a może ten rumień został na naszej skórze od jakiegoś czasu na dłużej i nie chce zniknąć. Więc to też jest ważna wskazówka. Patrzymy, czy pojawiły nam się jakieś pierwsze oznaki starzenia się skóry, czyli oczywiście zmarszczki, utrata elastyczności, jędrności. Później obserwujemy, czy na naszej skórze są przebarwienia. Jeżeli tak, jaki mają kolor? Czy są to te przebarwienia pozapalne, czyli takie zmiany o charakterze rumieniowym i mają kolor różowy, czerwony, czasami jasnofioletowy, a może są to zmiany, które mają kolor raczej brązowy, czyli już takie związane właśnie z produkcją barwnika skóry. Obserwujemy, czy mamy jakieś blizny, jeżeli tak, to jakie, czy atroficzne, gdzie mamy ubytek tkanki, a może takie wypukłe, przerostowe, więc ta obserwacja jest bardzo, bardzo ważna i dopiero taka czujna obserwacja każdego dnia naszej skóry pozwoli nam dojść do tego, jaki jest rodzaj, jaki jest typ i dzięki temu dobrze dobrać codzienną pielęgnację.
Okej, a czy typ i rodzaj skóry to to samo?
Przez wiele osób jest to traktowane jako taka jedność, czyli rodzaj i typ i te słowa są używane zamiennie. Jednak rodzaj i typ to coś zupełnie innego. Dlaczego?
Mamy następujące rodzaje skóry. Skóra normalna jest to taki niedościgniony ideał, ponieważ spotykana jest niezwykle rzadko. Jest to skóra bez absolutnej skazy, gdzie pory skóry są niemalże niewidoczne, nie ma problemów skórnych, jest gładziutka, ale tak jak mówię, spotykana jest naprawdę niezwykle rzadko. Niektórzy nawet mówią, że skóra normalna nie istnieje. Myślę, że istnieje, ale faktycznie bardzo rzadko występuje. Dużo częściej pojawiają się pozostałe rodzaje skóry, czyli mieszana, tłusta albo sucha. Natomiast typy skóry mogą występować, ale nie muszą. Rodzaj skóry mamy zawsze. Typu możemy nie określić, chociaż raczej go jesteśmy w stanie określić. Możemy mieć kilka typów skóry. Rodzaj jest jeden, a typów możemy mieć kilka. Jakie mamy typy skóry? Na przykład skóra odwodniona, skóra wrażliwa, skóra dojrzała, naczyniowa oraz trądzikowa. Więc zazwyczaj wygląda to tak, że mamy jakiś rodzaj i jakiś typ lub kilka typów skóry naraz.
Okej, czyli czy skóra wrażliwa i podrażniona to to samo?
Nie do końca, ponieważ skóra wrażliwa to typ skóry, a podrażniona skóra to skóra, która bardzo często pojawia się u osób, które nie muszą mieć skóry wrażliwej. Brzmi to może troszeczkę enigmatycznie, ale może na konkretnym przykładzie. Jeżeli taka skóra jest wrażliwa, to bardzo często jest wrażliwa od zawsze. Czyli my wiemy, że ta skóra bardzo mocno reaguje na różnego rodzaju bodźce. Łatwo ulega przesuszeniu, niekoniecznie dobrze reaguje na nowe kosmetyki, jest bardzo delikatna i też w ten sposób musimy z nią postępować. Natomiast skóra wrażliwa bywa bardzo często podrażniona, dużo częściej bywa podrażniona niż na przykład inne typy skóry. I podrażnienie skóry nie musi oznaczać, że mamy do czynienia ze skórą wrażliwą, bo taka skóra, która nie jest wrażliwa, może de facto ulec podrażnieniu, bo na przykład została nieprawidłowo pielęgnowana. Ale fakt jest taki, że skóra wrażliwa dużo łatwiej ulega podrażnieniu niż na przykład skóra, która nie jest nadmiernie reaktywna.
Okej, a czy skóra tłusta może być odwodniona?
Zdecydowanie tak i powiem więcej, bardzo często bywa odwodniona, dlatego że osoby ze skórą tłustą fokusują się na takim mocnym działaniu aktywnym, czyli bardzo silne substancje aktywne, duże ich stężenia, duża częstotliwość ich stosowania i zapominają kompletnie o takich podstawach, czyli nawilżanie i regeneracja, pomijają te etapy pielęgnacji i sami doprowadzają do tego, że dochodzi do uszkodzenia bariery lipidowej, co skutkuje faktycznie zmniejszeniem nawilżenia naskórka, ze zwiększeniem reaktywności skóry i większą jej tendencją właśnie do tracenia wody przez naskórkowo. I ta skóra staje się odwodniona. Czyli mimo tego, że mamy nadprodukcję sebum i teoretycznie ta skóra ma ochronną warstewkę i powinna bardzo ładnie redukować nadmierną przez naskórkową utratę wody, niestety tak nie jest, bo deficyty i takie w sumie ubytki elementów budulcowych bariery naskórkowej niestety skutkują tym, że ta skóra jest odwodniona, przez co dużo gorzej reaguje na bodźce każdego dnia.
Okej. A czy skóra może nam się zmienić z czasem? Czy typ skóry, rodzaj skóry może się zmienić?
Zdecydowanie tak. Rodzaj troszeczkę mniej, typ zdecydowanie bardzo często. Przykładowo, omówmy na takim naszym case study. Mamy młodą osobę i ta osoba mówi tak, rodzaj mojej skóry to skóra mieszana, przetłuszcza się w strefie T. Widzę to bardzo mocno, ponieważ po nałożeniu makijażu moja skóra nieestetycznie się świeci już po jakiejś godzinie, dwóch. Okej. Dodatkowo ta skóra jest problematyczna, tak? Występują zmiany trądzikowe, ale nagle ta osoba dojrzewa i ma 45 lat. I załóżmy, że zmiany trądzikowe zniknęły, a wiemy, że z wiekiem spada aktywność gruczołów łojowych i nagle ta skóra staje się sucha. Czyli ktoś, kto kiedyś miał skórę mieszaną, nagle okazuje się, że z czasem skóra zmieniła zarówno swój rodzaj, jak i typ. I nie jest już to skóra mieszana i problematyczna, a nagle jest to skóra sucha, która na przykład jest bardzo reaktywna i staje się skórą dojrzałą i odwodnioną, więc jak najbardziej w czasie typ i rodzaj mogą się zmieniać.
Okej. A co jest ważniejsze do ułożenia pielęgnacji? Typ, rodzaj czy potrzeby skóry?
Dokładnie wszystkie te trzy elementy są tak samo ważne, ponieważ zarówno rodzaj, jak i typ, jak i aktualny stan i potrzeby skóry powinny być takimi naszymi wyznacznikami w układaniu pielęgnacji i nie wolno nam absolutnie pominąć żadnej z tych kwestii. Dlaczego? Ponieważ ktoś powie tak, jaki masz rodzaj skóry? Rodzaj skóry mieszana. Policzki suche czy normalne? Trochę przesuszone faktycznie, ale strefa T przetłuszcza się i to bardzo, bardzo mi to doskwiera. I nie zapytamy o aktualne potrzeby tej skóry. W ogóle nie będzie rozmowy o typie tej skóry. I nagle się okaże, że ktoś skupi się na tym, że ta skóra się przetłuszcza, będzie działał mocno sebostatycznie, będzie stosował substancje, które ograniczają aktywność gruczołów łojowych, a okaże się, że ta skóra jest bardzo mocno odwodniona, bardzo reaktywna, skupi się na działaniu mocnych składników aktywnych i nie zadba o poprawę nawilżenia, nie zadba o regenerację i wzmocnienie bariery naskórkowej, co będzie miało bardzo przykre skutki, dlatego że taka bariera jest dużo bardziej przepuszczalna i z jednej strony ktoś powie, no fajnie, że składnik aktywny przenika głębiej i szybciej. Okej, ale to też zwiększa jego potencjał drażniący, więc to też musimy mieć na uwadze. Więc trzeba bardzo mocno zweryfikować, jaki jest rodzaj, jaki jest typ, aktualny stan i potrzeby skóry i pod wszystkie te aspekty dokładnie dobrać aktualną pielęgnację.
Super. Często słyszymy, że skóra tłusta nie wymaga nawilżenia, a skóra sucha, wrażliwa nie może być złuszczana. Czy to prawda?
To nieprawda. Już mówię, dlaczego tak jest. Po pierwsze, dlaczego skóra tłusta bardzo często się przetłuszcza? Bo próbuje sobie zrekompensować brak nawilżenia. Czyli nasze gruczoły łojowe pracują ze zdwojoną mocą i to troszeczkę działa, może to jest takie bardzo biologiczne porównanie, Ale nasza skóra funkcjonuje troszeczkę podobnie do na przykład organizmu kaczki. Dlaczego kaczka unosi się na wodzie? Ponieważ jej pióra są pokryte specjalnym łojem. Dzięki temu nie namaczają się w wodzie. I bardzo podobnie działa nasza skóra. Ona produkuje, właściwie gruczoły łojowe produkują sebum, żeby zwiększyć poziom natłuszczenia naskórka, żeby stworzyć odpowiednio funkcjonujący płaszcz hydrolipidowy i żeby też zredukować nadmierną przeznaskórkową utratę wody. Ale paradoksalnie jest tak, że te gruczoły łojowe, mimo że produkują nadmiar sebum, to to i tak niedostatecznie wpływa na poziom nawilżenia naskórka. Więc faktycznie skóra problematyczna jest bardzo często odwodniona, brakuje jej nawilżenia i trzeba dbać o ten poziom hydratacji zarówno od zewnątrz za pomocą dobrze dobranej pielęgnacji, ale też od wewnątrz, dbając o odpowiednie nawodnienie każdego dnia, a też często o tym zapominamy.
Okej, jakbyśmy mogły podsumować na sam koniec, dlaczego te prawidłowe określenie typu skóry, rodzaju potrzeb jest tak ważne do ułożenia pielęgnacji, bo tutaj też musimy podejść holistycznie, pamiętać, że to wszystko może się zmienić, prawda?
Dokładnie tak, dlatego też musimy na początku naszej drogi z doborem pielęgnacji znać aktualny stan i potrzeby skóry, ale ważne jest, aby to weryfikować w czasie, bo może się okazać, że pielęgnacja sprawi, że nasza skóra nie jest już bardzo reaktywna, że przestała być problematyczna, że już nie jest odwodniona. Dlatego pamiętajmy, że to faktycznie zmienia się w czasie i co jakiś czas warto robić taki update i dobierać na nowo i modyfikować pielęgnację do aktualnego stanu i potrzeb naszej skóry.
Okej. Indywidualne podejście, słuchanie potrzeb swojej skóry. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy samemu dobrze określiliśmy typ i rodzaj, to warto zgłosić się do specjalisty, prawda?
Zdecydowanie tak i też bardzo cenię za to topestetic, że ma na pokładzie tak świetnych specjalistów, którzy złapią nas za rękę i poprowadzą nas przez te meandry pielęgnacji, bo tak naprawdę nie każdy z nas ma obowiązek wiedzieć, jaki jest rodzaj i typ skóry. Nie każdy potrafi go dobrze zinterpretować i dobrze zdefiniować. Bardzo wiele decyduje też o takim subiektywnym podejściu, bo to, czy nasza skóra czuje dyskomfort, czy bardzo się przetłuszcza, a może nie tak bardzo, czy jest bardzo reaktywna, czy nie, to są nasze subiektywne uczucia. Więc my przez to bardzo często mamy problem z oceną taką obiektywną aktualnego stanu i potrzeb skóry. Dlatego jeżeli mamy z tym problem i nie poradzimy sobie sami z oceną właśnie typu i rodzaju skóry, warto zdecydowanie zgłosić się do specjalisty, który podpowie nam, jak to zrobić, pomoże nam ocenić, jaki jest rodzaj, jaki jest typ oraz stan i potrzeby naszej skóry i w oparciu o te informacje uzyskane pomoże nam dobrać pielęgnację.
Wspaniale. I wtedy już tylko regularność i cierpliwość i osiągniemy efekty.
Dokładnie tak.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.